Raport na temat sytuacji finansowej małych przedsiębiorstw na tle dużych przedsiębiorstw był próbą odpowiedzi na nurtujące nas od jakiegoś czasu pytanie, czy kondycja małych firm jest istotnie tak słaba, jak to pokazują niektóre badania. Dane trochę nas zaskoczyły, trochę potwierdziły oczywiście tę tezę, że te firmy małe są słabsze, ale one mają też swoje dobre strony, wyniki rentowności i wyniki płynności. Tutaj małe przedsiębiorstwa potrafią być równie rentowne co duże. To dotyczy niektórych branż oczywiście, nie, nie we wszystkich branżach tak, tak jest. Tak jest na przykład w transporcie drogowym. Małe firmy są również równie płynne co duże. To, co potwierdziło słabość sektora małych przedsiębiorstw, to analiza dynamiki rozwoju, w tym zarówno dynamiki sprzedaży, jak i aktywności inwestycyjnej i skłonności do zatrudniania. Wydaje się, że sektor małych przedsiębiorstw rozwija się wolniej nie dlatego, że brakuje im środków, że jest w gorszej kondycji. W niektórych sytuacjach chodzi o to, że jest strach, jest lęk, jest obawa albo wręcz niechęć do tego, żeby te małe firmy się rozwijały.